Dobra, skryłem się tutaj wieczorem, prawie że w nocy, bo chcę zrobić mojej żonie niespodziankę, przyjemność i żeby mogła sobie rano zjeść tiramisu, więc aura taka wieczorowa, ale to ciasto się robi bardzo szybko. Zrobię dzisiaj tiramisu pistacjowe bez jajek. A dlaczego takie? Po pierwsze, tym tiramisu poczęstujemy jutro też mojego dziadka, starszą osobę, więc nie chcę mieć żadnego ryzyka, że będzie salmonella i wiecie, jak jest 90-kilkuletni człowiek, to są pewne ryzykowne sytuacje, na przykład problemy z salmonellą to już jest naprawdę poważna rzecz i nie chcę robić z jajkami, więc postanowiłem zrobić wersję bez jajek i wersję pistacjową, ponieważ moja żona kocha pistacje. Wykorzystamy do tego krem pistacjowy. Jak będziecie kupować cokolwiek z pistacjami, czy to krem, czy pastę, czy pesto, to one wszystkie to są trzy różne produkty, nie pomylcie się. Do ciast bierzemy krem pistacjowy, on jest słodszy. Można zrobić też ten przepis bez kremu pistacjowego, wtedy dodacie trochę więcej cukru pudru, ale to zaraz Wam pokażę, w którym momencie. To będzie proporcja na tiramisu w takiej blaszce w Ikei. W ogóle jeżeli robicie tiramisu, to musicie zrobić je minimum 5 godzin przed podaniem, żeby się fajnie schłodziło w lodówce, żeby te biszkopty fajnie nasiąknęły kawą, żeby ono się zrobiło zwarte, jędrne i tak jak ma być. Więc moim zdaniem, tak jak ja, zróbcie sobie to wieczorem. I teraz tak, ta blaszka ma, znaczy blaszka, ta foremka ma 20, tak około 24 na 34. 24 na 34, z 6 cm wysokie po zewnętrznej. I na tą ilość, bo zaraz, pierwszy krok, nastawcie kawę. Ja lubię robić z kawiarki, także nastawiam kawę w kawiarce. Można zrobić też rozpuszczalną, bo te biszkopty musimy nasączyć kawą, więc dwie łyżeczki na kubek. Jeden kubek kawy nam spokojnie wystarczy. Ja lubię mocniejszą, mam swoją ulubioną kawę ziarnistą, więc z niej będę korzystał i wstawiam to na palnik. Wstawiam to na gaz, na kuchenkę. Dobra. I teraz tak, troszkę się zaskoczyłem, bo zaplanowałem sobie nagrywanie tego tiramisu i chciałem to zrobić bez jajek, więc trzeba ubić śmietankę, co nie? I patrzę, mam rozwalony mikser, została mi tylko ta końcówka z ostrzem, więc absolutnie to się nie nadaje do ubijania śmietany. No i będę musiał to ubijać ręcznie. Też możecie to ubijać ręcznie. I teraz tak, moja rada. Jeżeli boicie się, że dostatecznie dobrze nie ubijecie śmietany, Na bitą śmietanę, to ja używam czegoś takiego. To są miksy do śmietany i no z tym mam pewność, że mi na pewno wyjdzie. Gdybym miał sprawny mikser, to chyba bym z tego nie korzystał, ale teraz chcę mieć pewność, że na pewno mi ta bita śmietana stężeje. Słuchajcie, no możecie z tego skorzystać, nie musicie. Będziecie widzieć też w internecie różne przepisy, nie wszyscy z tego korzystają. I teraz tak, mam tą największą miskę z Ikei, dlatego że zawsze ubijając tą bitą śmietanę bardzo dużo robię bałaganu. Ważne do bitej śmietany jest to, aby śmietana była bardzo, bardzo, bardzo schłodzona. Była cały czas w lodówce. Ja sobie dodatkowo wcześniej namoczyłem w zimnej, no takiej kranowej wodzie tą miskę, to ma 10 stopni. Do tego ta śmietanka. Wlewamy śmietankę. Także w międzyczasie nam się kawa gotuje. Śmietanki używamy 400-500 ml. Jeżeli kupicie taki kubek większy w sklepie, no to będzie 400 ml, też będzie ok. Jak będziecie mieli 500 ml, też będzie ok. I na taką ilość ja używam dwie saszetki miksu. Każda ma około 12-13 gramów. Sypujemy. Druga. I teraz uwaga, jeżeli korzystacie z kremu pistacjowego, to dodajecie jedną łyżeczkę cukru pudru. Jeżeli pomijacie krem pistacjowy, to dodajecie 3 łyżeczki cukru pudru, bo ten krem już jest słodki. Jedna łyżeczka cukru pudru. Ciach. Ja to ubijam niestety, jak mówiłem, ręcznie. Jeżeli macie jakiś mikser do polecenia, dajcie znać w komentarzach, a ja ręcznie zabieram się za ubijanie. O! Dobra, słyszę, że kawa mi się ugotowała. Pyk. I wiecie, co robię od razu? Przelewam do stalowej miseczki, żeby mi się szybko schłodziła. Spokojnie tyle Wam starczy, bo moja metoda na robienie tiramisu to jest jak najkrótsze moczenie tych biszkopcików. I teraz tak. Aha, bo nie powiedziałem. Będziecie potrzebować jeszcze dwie paczki po 200 gramów biszkoptów, mascarpone, pół kilo. Ja używam takiego. Krem pistacjowy, wybierzcie jaki lubicie. Taki mały słoiczek starczy. I na wierzch do posypania albo kakao, ja będę tarł czekoladę.
Dobra, ogólnie już to tak po 5-6 minutach ubijania to już jest takie prawie że idealne, ale nie ubijam tego dalej, bo to jest dobry moment na dodanie reszty składników. Jakich? Pół kilo mascarpone. Ja powiem Wam tak, w tych sklepach, supermarketach mascarpone jest kilka rodzajów, ja biorę najtańsze, dlatego że testowałem wszystkie i wszystkie smakują tak samo. Nie widzę różnicy po prostu. Płaci się chyba tylko za brand. I teraz coś, co po prostu uwielbiam. To jest po prostu krem pistacjowy. Piękny kolor tych pistacji. Nie wiem, czy widać. No to jest tak dobre. Słuchajcie, to jest uzależniające. Jak Wam się uda, to całość, jak nie, to 7/8, resztę do zjedzenia. To jest najlepsza część tego ciasta. Ten krem pistacjowy. Ja specjalnie nawet tak dokładnie nie czyszczę tego słoika. Wiecie, o co chodzi, nie? Tak nawet specjalnie zostawiam go brudnego. To się tym zajmę później. Dobra. No i co? Składniki do kremu wszystkie są już w środku. I teraz trzeba to delikatnie wymieszać. Z tego już naprawdę będzie gęsty krem. Ale tak dobry, to jest tak dobry krem, że można w ogóle na bazie tego robić różne desery. I w pucharkach, i różnych kubeczkach, i w szklaneczkach. Ja zapraszam na mój Instagram, gdzie jest na co dzień więcej testów, więcej różnych przepisów, unboxingów, kulinarnych porad. Tutaj się Wam pojawia link. Zapraszam. Oznaczcie mnie, jeżeli coś będziecie gotować z moich przepisów. Oznaczcie mnie na Instagramie, zawsze repostuję. Dobra, wycieram, żeby nie było żadnych śladów zbrodni. A, wiem, co miałem zrobić. Dobra, teraz można robić. Więc tak, tutaj mamy naszą blaszkę. Ja lubię robić dwie warstwy biszkoptów, więc 2 razy po 200 gramów. Wybieram tego typu biszkopty, podłużne. Dlatego, że one lepiej po prostu się wpasowują w foremkę, co nie? Łatwiej jest wyłożyć te różne rogi. Dobra, i teraz bardzo istotny szczegół. Jak moczymy biszkopty? Bo jeżeli zrobicie ten moment źle, to Wam tiramisu nie wyjdzie. Robimy tak. I już. Po prostu tylko zamoczenie. Dosłownie na pół sekundy. I układamy. Rozumiecie? Patrzcie. Pyk i już. Pyk i już.
Pyk i już. Dosłownie na sekundkę. Nawet na mniej. Dosłownie tylko na chwilkę. Dobra, pierwszą warstwę zrobię, zaraz wracam. Pierwszą warstwę już mamy. I teraz co? Krem. Jeżeli z opakowania przeznaczonego, biszkoptów przeznaczonego na dolną warstwę zostanie Wam parę, to odłóżcie na bok, nie zjadajcie, bo ta druga warstwa, ona będzie troszeczkę większa, tam parę centymetrów kwadratowych, więc tam wtedy się przydadzą. No i teraz tak, mamy kremik nasz, no wspaniały po prostu. Musicie tak mniej więcej to podzielić sobie na dwie części. Jeżeli macie tego typu narzędzia, czyli dużą łyżkę płaską i takie coś, taka nie wiem jak to nazwać, szpatułka, to ona się przyda. No i co? I wykładamy mniej więcej połowę, nie? Dobra. No i wyrównujemy tym magicznym narzędziem. Zawsze można dołożyć, nie? Słuchajcie, ten krem jest tak pyszny. No te pistacje zmieniają ten deser w prawdziwe arcydzieło. Pistacje zazwyczaj jemy w formie orzeszków, co nie? One są słone i ciężko jest nam sobie wyobrazić słodkie pistacje. W tych kremach włoskich to w ogóle ma inny wymiar pyszności. One są po prostu bardzo dobre. Zawsze jeszcze można wziąć łyżkę i to łyżką narożniki pouzupełniać. Ok, załóżmy, że jest w miarę, nie? A co ja się tego kremu najem podczas robienia, to moja. No i druga paczka tych biszkoptów. Ja sobie zawsze je wszystkie otwieram. Lecimy. Znowu pamiętajcie, leciutko, dosłownie sekundka, nawet mniej. Najgorsze co, to jak jest rozmoczone tiramisu, właśnie kawą. Dobra, słuchajcie, jeszcze 3 biszkopty zostały. To teraz rzecz najtrudniejsza, bo trzeba się po prostu rozstać już z tym kremem do końca. Po prostu trzeba mu powiedzieć papa, miło Cię było widzieć, miło się z Tobą współpracowało, byłeś przepyszny. Kurczę, obawiam się, że źle to wszystko wymierzyłem i wszystko poszło do ciasta. Moja żona jeszcze nie wie, co dla niej szykuję. Już tu widzę, że są lepsze i gorsze strefy, gdzie jest więcej tego kremu. Na szczęście, bo ja będę o tym pamiętał, gdzie one są. Jakoś sobie muszę je oznaczyć. W miarę równo, nie? Bardzo powiem Wam, przydatne narzędzie. Patrzcie, ile jeszcze zostało dla mnie. Słuchajcie, tą miskę prawie tak wyczyściłem, że nie trzeba jej myć.
Od razu do szafki. I teraz na wierzch można posypać kakao. Ja mam czekoladę gorzką 60 parę procent. No i tyle. Udało się. Piękne i bardzo dobre. Przecież wiem, jaki jest krem. I teraz to na minimum 5 godzin do lodówki. Polecam na całą noc.
Boże, jaki on patrzy na mamę. Wodę chce.